Wygląda.
Cześć!
No, proszę sobie, na razie niech nie podchodzi, proszę sfilmować. No odchody są niesprzątane. Tu można te puste miski też sfilmować, jak śliczny pies, no.
Bo niesprzątane od dawna.
Odchody są niesprzątane normalnie od... One, one mają, tak, proszę pokazać to. No. One mają jedzenie, ale to też stare.
Ale woda jest okropna.
Ale pani popatrzy, jaka woda skrętna, ona
Proszę.
No, ja zaraz, póki do nas nie podchodzi,
tydzień stoi.
Nie ma.
no.
Dobre, prawda?
Niestety nie widać tutaj, woda jest zielona, unosi się na niej słoma.
Zielona, brudna. Ty też chcesz?
E, Jest stara, to widać.
Masz.
To nie ulega wątpliwości.
Stara, stara, tak, w ogóle. W ogóle boksy nie są sprzątane.
No.
Nie, odchody są naprawdę z kilku dni i to również
Ile jest?
No.
jest widoczne.
To jest raz, dwa, trzy.
Już? Proszę, proszę powiedzieć, ile jest zwierząt, dobrze?
Jest raz, dwa, trzy.
Przecież ta woda to jest, kurde, ja nie wiem z kiedy.
Tak, jest stara.
Stara jest woda. Te odchody.
Chyba jedno.
Tej wody jest mało co, zresztą jest...
Mało i jest y, mętne. Ja zaraz spiszę w tym boksie jednym.
Tak. I jeszcze raz, jeszcze raz po prostu
Ten jaki ładny.
Bardzo ładnie.
brudną ściółka.
W żadnej misce nie ma wody świeżej. Naprawdę.
E, Naliczyliśmy 11 e, odchodów, także
Bardzo wiele. Aha.
Ale ładne psinki, nie?
to jest z wielu dni.
Tak, fajne.
Mhm.
Mhm.
E, Oprócz tego, że psy są trzymane w brudzie i nie ma po prostu dostępu do świeżej wody, e, trzymane są za, e, są w ogóle trzymane w dosyć ciasnych boksach, trzymane są za czarną folią.
To razem z tymi, a tutaj to, no ja też nie wierzę, żeby to...
Prawdopodobnie chyba po to, żeby nie można ich było zaobserwować. W ten sposób to wygląda.
No, no przecież on jest głupy.
E, Ponieważ dach jest blaszany, więc z pewnością cyrkulacja powietrza jest również zaburzona. Odgłosy też nikogo nie dziwi, bo z tego co wiemy, e, psy wyją i szczekają często.
Oni nie wiedzieli. Popatrz, patyka wziąłem.
Psisko, samotny jesteś? Tak, samotny, chciałbyś wyjść. Psy proszą o uwagę, w dalszym ciągu nikogo nie ma. Karma nazywa się sucha karma dla psów, <laughs> czyli karma marki Karma.
Karma marki Karma. Zaraz zobaczymy, co ona posiada. Można nawet sfilmować tutaj. Ym, może jest po polsku.
Tak, jest tutaj zboże.
Jest, proszę. Można też to zaraz to. O.
Nie mógł ruszyć.
Jeszcze, jeszcze nie wyszliśmy przed bramy czekać na policję. E, Zauważyliśmy, że panuje tutaj ogólny rozgardiaż. Właściwie mm, są tu śmieci, jakieś stare ogrodzenie, stara, stara tablica, opakowania od karmy,
Tutaj się też walają właśnie.
europalety,
Przepraszam, ale naprawdę <coughs> tak jest przechowywana karma. Ja sobie wejdę. Tak jest przechowywana karma dla zwierząt.
które nie powinno wietrzyć.
W ogóle, w ogóle muchy po tym chodzą.
Boksy są zabrudzone, śmierdzą.
Przepraszam, ale to jest tak przechowywany, to jest magazyn na karmę dla zwierząt.
Znowu to samo.
Po prostu.
O, czyli kolejny boks.
Y, Magazyn na karmę wygląda tak, że ta karma jest schowana. E, W jakimś tam boku sobie leży na ściółce. No i to nie ten, bo tamten się nie zatrzymamy. Później pani tam została tutaj pełno psów. Są cztery psy. Osoby z całego Zieleniplanu powołana.
Tutaj z tydzień nie było sprzątane.
Tutaj e, odchodów naliczyliśmy w jednym...
Takie budy.
Tylko teraz chyba nie wolno ich karmić tutaj, ani nic im dawać.
Tak bardzo proszę.
No.
Zaraz poprosimy o wodę.
Ja nie wiem. No zaraz.
Pofatygować się.
No i słomy nasypie,
Ale to jest brudne.
Proszę, proszę sfilmować.
Ale to jest brudne, trzeba to obornić od razu.
To jest brudne.
Proszę pani, to śmierdzi, po prostu, to śmierdzi.
E, ta słoma nie zgniecie w tym garnku muchy.
Proszę to mieć, proszę wziąć miskę, nie przeszkadzać. E, I
Pani nie chce z nami rozmawiać niestety.
e, no właśnie pani nie bardzo jest chętna do...
No przecież pies...
Mam nadzieję, że ten pies nie zostanie przygnieciony drzwiami przy próbie wyjścia.
No.
Aha, no tak, bo to...
O. To, to nie...
No właśnie.
To, to właśnie to takie...
Czyli wynika z tego, że pani się wzięła do sprzątania wtedy, kiedy na ulicy.
No.
Ja podtrzymam może, żeby...
O, to pani No to
To żeby pies nie wyszedł też, bo to tak...
Nie, ja nie sądzę, żeby on był skłonny do wychodzenia.
przecież to nie to. No te kawałki takiego czegoś.
Ten nie ucieka, ale tamten. Mhm.
Ale niech pani patrzy, koło budy, tutaj wszędzie jest pełno odchodów, pełno wszystkiego.
Proszę pani, ale e, tam jest jeszcze są odchody.
Pani jest bardzo zdenerwowana, zabrała się za sprzątanie teraz, pomimo tego, że chcieliśmy dać
No, to jest przegapnięta słoma.
Pani prezes, to tak jak mówiliśmy, dobrze?
chwilę spokoju.
No.
My jedziemy, tego
Dobrze, dobrze, my
Tutaj Państwo,
dokumentacja.
Niech pani zobaczy.
obiecujemy i obiecuję, będziemy spokojni, nie będziemy tutaj zaczepiać.
Państwo też, żebyście tak nad głową nie stali.
E, e, tak.
Woda nie jest świeża w momencie nalania.
Ja chcę, żeby to była czysta woda. Nie wylewana z no,
Chcę
Nie.
zwierzęta też, no i to.
uchwycić, e, to jest staw z wodą stojącą, z którego czerpana jest woda do picia dla psów.
To musi być woda wodociągowa, czysta, do, zdatna do picia, a nie jakieś bajoro.
Jak powiedziała pani, e,
Z osadem.
Gdzie siarkowodorów jest nawet sporo.
Na brudnej folii.
No nawet tu było widać jak to ten pęcherzyki powietrza wychodzą na zewnątrz.
staw z wodą głębinową. Woda jest po wlaniu też zielona, no bo pani stwierdziła, że skoro ryby wyżyją, pływają w tym, no to dla zwierząt też jest dobre.
Tak.